We włoskiej firmie CompAir Fogliano od 1990 roku zajmujemy się systemami uzdatniania sprężonego powietrza oraz produktami chłodnictwa przemysłowego. Projektujemy i produkujemy osuszacze sprężonego powietrza, agregaty chłodnicze i produkty OEM spełniające normy przemysłowe i specyfikacje klientów. Nasze innowacyjne rozwiązania dostarczamy klientom na całym świecie. Nasz proces innowacji rozpoczyna się w dziale badań i rozwoju. Współpracując z naszymi klientami, przekształcamy pomysły w nowe, innowacyjne produkty, koncentrując się na niezawodności, wydajności, konkurencyjności, łatwości użytkowania i efektywności energetycznej. Sercem naszych trzech laboratoriów jest urządzenie testujące pracujące w obiegu zamkniętym. Można w nim przeprowadzać testy wydajności sprężonego powietrza do 8500 m3 na godzinę, symulując różne warunki pracy. Nasze dostosowane do potrzeb i opatentowane rozwiązania podnoszą standardy rynkowe dzięki elastyczności gwarantowanej przez własną konstrukcję wymienników ciepła, dedykowane sterowniki oraz zastosowanie czynników chłodniczych nowej generacji mających mniejszy wpływ na globalne ocieplenie. Na przykład nasz osuszacz Subfreezing, unikalny i jedyny na rynku, jest regeneracyjnym osuszaczem ziębniczym, który jest w stanie zapewnić ciśnieniowy punkt rosy o wartości minus 20 stopni Celsjusza zgodnie z normą ISO klasy trzeciej, przy niskim całkowitym koszcie posiadania w porównaniu z innymi technologiami w tej dziedzinie. CompAir Fogliano podnosi poprzeczkę dla najlepszych w swojej klasie produktów o wysokiej sprawności i wydajności.